No more levitation. And there was always a longing for more, a deeper connection was disconnecting from the source within. There were parts of my core, senseless and frozen. Wisdom hidden, locked up in my soul. Oh, now it's the time to realign, reconnecting my foundation, reunite. Oh, I'm digging, got my feet on solid ground. No more levitation.
No właśnie. Siema, siemaneczko. Znajdujemy się dzisiaj w Supraślu. Będziemy zwiedzać okoliczne nabrzeża. Nie wiem, wybieramy się dzisiaj na kajaki. Przepłynąć troszeczkę się w niedzielę. Piękną pogodę. Tak? <clears throat> Tak, tak. A, i dobry był pomysł, że tutaj było trzeba tego. Mamy obok kajaki, patrzcie, płyną wszyscy. I my popłyniemy. Mamy wszystko?
Tak.
Elegancko. Taka będzie dzisiaj Podlaska Chorwacja. Dzisiaj popłyniemy sobie Supraśl, Wasilków. Czas trasy w rozpiskach jest różny, u jednego 3-4 godziny, u drugiego 5-6, ale my będziemy robić speeda, więc 2 godziny i w Wasilkowie. A jak jeszcze nas deszcz spotka, no to powiem wam tak, że będzie godzina. A 2 godziny będzie pod wodą, żebyśmy nie zmokli.
Powiem wam, że to jest naprawdę piękna sprawa. Usiąść w kajak, prawie, prawie należąco.
Nie wiosłowo.
Nie wiosłować sobie, siedzieć. O, zobaczcie, dzisiaj Justyna robi za sternika, za motorek, za z tego skrętnika, bo musi też jeszcze kierować stronę, którą mamy płynąć.
Motor.
Ale tobie naprawdę to całkiem dzisiaj bardzo dobrze idzie.
Bo jest zupełnie inny nurt niż na Prypeli. Tu jest tak spokojniej, tam właśnie było dużo tych zawirowań takich, nie? Gdzieś tam
Nie mów hop, bo tu zawirowań będzie jeszcze więcej. Proszę ja ciebie.
roznosiło gdzieś krzaki.
Ale nie rozpędzaj się takim szybkim, bo zaraz tam z fotoradarem ktoś będzie stał i mandat będziemy płacić. No pewnie, no trzciny się jeszcze wkrędol. O, już na mnie nachlapała. Moje piękne nóżki.
Patrz, bo ja skapnę zaraz.
No to co, to wpadniesz do wody.
No prysznic. No to będę.
Ale woda ciepła ci powiem.
No.
Jak to w rzece?
Pływałam cieplejszej.
Chyba w domu. <laughs> Do Gdańska proszę, na wprost. Płyń tam. Prawa, lewa, prawa, lewa.
Patrz, bo zaraz będzie lewa, prawa i trzcinę.
I w trzcinach. <laughs> Ale jak będziesz się dziobem <laughs> wywalać trzciny, to ty będziesz siedzieć.
Tak.
Ja będę z tyłu podziwiał. Dawaj, dawaj, w prawo, w prawo.
Powoli.
Pod kanałem La Manche.
Uwaga na głowę.
Kurwa, w drzewo nie. Przepraszam, tylko w drzewo nie przy tego. O, o. Ja się chyba muszę położyć.
Udało się.
O Jezu. O tak. O tak, tak, tak. Tak. Gdzie gałęziami? Znowu z liścia dostałem. Nareszcie dopłynęliśmy do jakiejś cywilizacji. Teren prywatny, wstęp jaki? Dla kajakarzy zabroniony, nie? Kajaki nad rzeką. A to co tam byliśmy, nie? A, bo to pierwszy jest przystanek. Z tym grillem. Ale tu patrz, jak ładnie się zrobiło. Cisza, spokój. Ale tu ładnie, co?
Bardzo.
Nawet nie wiedziałam, że tutaj na tej trasie są takie ładne miejsca.
Słucham?
Nawet nie wiedziałam, że na tej trasie są takie ładne miejsca.
No. I słuchajcie, pierwszy raz płyniemy tą trasą, a jest bardzo blisko naszego adresu zamieszkania. Tak to pływaliśmy po Kurtyni, po Mazurach trochę. A wybraliśmy się na Supraślankę, dosłownie 15 km. I zobaczcie sami. O, patrz, tu taki fajny przystań by była.
No. Widzisz?
To jakieś kamienie takie, jak coś by...
Już to nie wzięliśmy nic od komarów i tu by nas chyba zeżarły.
No chyba...
Patrz, strumyczek.
No właśnie to właśnie zwróciłem uwagę.
Który wygląda bardzo za złego, bo coś facet widać w korku. <laughs> I zaczyna nas znosić.
Mhm. Staram się nie ruszać, bo jak ja się ruszam, to w trzciny wpadamy. Ona tylko wiosłuje, to naprawdę on płynie, bo jak ja wezmę się do tego wiosła, to jak nie w trzciny, to nas gdzieś zawróci. Nie wiem, o co tu chodzi. Myślicie, że co, wiosło krzywe mam?
Tak.
Jakiś zwierz był duży.
Chyba go nie zobaczymy.
<laughs>